Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pewnie nie jeden z Was zastanawiał się, jak zacząć swoją przygodę z grami krypto. Mam dla Was propozycję, a mianowicie jest to gra The Sandbox. Gra bardzo mocno przypomina Minecrafta, jest bardzo prosta w obsłudze, bardzo prosty interfejs związany z obsługą konta, z obsługą samej gry, z obsługą portfela. Teraz zademonstruję Wam, jak stworzyć konto i jak stworzyć swoją postać i zacząć grać. Zapraszam. Po pierwsze, wchodzimy na stronę gry. Tutaj wchodzimy. Nie mylcie z tą grą na Steamie. Jest to zupełnie inna gra. Wchodzimy tutaj. Jesteśmy na stronie głównej naszej gry. Klikamy tutaj. Mamy możliwość zalogowania się bądź stworzenia konta. Klikamy, co nam najlepiej odpowiada. Jeżeli mamy oczywiście portfel, możemy stworzyć konto, możemy zalogować się na istniejący już portfel. Logujemy się na przykład przy pomocy już dostępnego portfela. Mamy takie portfele do wyboru. Logujemy się. Po stworzeniu konta i zalogowaniu się pojawi nam się tutaj nasz profil. Wchodzimy sobie w nasz profil. Mamy tutaj możliwość stworzenia awatara. Klikamy na awatar. Ja mam już stworzony, taki podstawowy. Można sobie oczywiście kupić. Kosztują sporo, nie powiem, w zależności od której grupy awatarów będziemy wybierać. To są tak zwane N F T i no, kwoty sięgają nieraz nawet jednego czy dwóch Ethereum, ale idzie nawet kupić za powiedzmy dwadzieścia, dwadzieścia dolarów. Ale oczywiście, tak jak mówiłem, gra jest darmowa, więc jednego awatara tworzymy sobie. Kiedy sobie stworzymy awatara, możemy przejść do rozgrywki. Klikamy sobie na zakładkę Events. Mamy tutaj wszystkie dostępne eventy w danym okresie. Tu są eventy, które już minęły. Jak zauważycie, mamy tutaj pokazane nagrody. Tak jak mówię, jest gra darmowa, nie trzeba y, posiadać jakichś tam środków na koncie, żeby móc na niej zarabiać. Po prostu przez wykonywanie jakichś zadań związanych z danym eventem mamy dostępną pulę nagród, która jest później rozlosowana na wszystkich uczestników. Tutaj, tak jak mówię, jest ta cała lista. Teraz wchodzimy sobie na mapę.
Mamy całą mapę związaną z danym okresem eventów. Ta cała mapa zmienia się w zależności od tego, jak twórcy gry sobie zrobią cały, tak jakby całe przedsięwzięcie, cały event. Czasami są też sezony, ale o tym powiem Wam już później. I dajmy na to, klikniemy sobie na Smurfy. Tutaj pojawia nam się cała lista, jak to wygląda. Mamy informacje, jest też ocena od graczy, są też przedmioty, które są umiejscowione w danej grze w formie N F T. No i klikamy sobie na przykład Play. No jak wcześniej Wam mówiłem, gra przypomina samą budową troszkę Minecrafta. Gra jest typowo pikselowa, to ze względu też na samą konstrukcję programu do tworzenia. W grze mamy możliwość tak jakby stworzenia własnego świata przy pomocy programu VoxEdit. Jeżeli mamy też wykupiony parcel, tak zwany land w tej grze, możemy tworzyć swój świat. Możemy w nim tworzyć swoje N F T, swoje przedmioty, swoje tak jakby atrakcje dla innych graczy, gdzie dzięki temu możemy na tym zarabiać. No tak jak się pewnie domyślacie, no land nie kosztuje tanio. Ceny mniej więcej są w granicach koło jednego Ethereum plus minus, jeżeli chodzi o land jeden na jeden, jeżeli chodzi o parcel. No ale tak jak mówię, że to jest kwestia już zajawki bardziej. No ale tak wygląda sama gra. Mamy po prawej stronie, jak widzicie, H U D z mapą, z dostępnymi questami, z całym rozwinięciem menu. Na przykład sobie kliknę inventory. To są moje, yy, mój, mój inwentarz, moje itemy. Tak jak widzicie, yy, są wszystkie oznaczone jako N F T, więc yy, albo musiałem je kupić, albo zdobyłem je w grze. Jedyne, co pamiętam, co kupiłem, to były te dwa przedmioty. Ale kupiłem je za walutę dostępną w grze, czyli sand. Więc tak naprawdę nie wydałem na nie pieniądze. Pozostałe, wszystkie N F T zdobyłem z wszystkich eventów, wszystkich, że tak powiem, dostępnych zadań, gdzie były potem rozlosowane wszystkie nagrody. Teraz przejdźmy do samej gry. Jak widzicie, mamy tutaj oznaczenie u Papy Smurfa, więc podchodzę sobie do niego, zagaduję. Tak naprawdę nie, nie trzeba, że tak powiem, skupiać się na fabule.
Możemy po prostu klikać i biegać do wyznaczonych punktów. Nie na każdej mapie te punkty są oznaczone takim znacznikiem. Czasami trzeba podejść blisko, nie zawsze mapa pokazuje z całej odległości. Czasami też jednak trzeba przeczytać samą, samą konwersację, żeby wiedzieć, czego szukać. No ale tutaj mamy akurat prostą rozgrywkę. Tak jak widzicie, zebrałem sobie kwiatek, wracam do papy Smurfa, klikam, no i lecę dalej. Mam zadanie zaliczone i zaraz nam się pojawi tutaj kolejne zadanie. Find the crystals. No, na przykład teraz nie mam oznaczenia, więc trzeba troszeczkę tak jakby na własną logikę podejść do tego. No, te kryształy to są na przykład te kwiatuszki tutaj, które wyglądają jak kryształy. No i kiedy zbierzemy takie przedmioty, znowu wracamy sobie do papy Smurfa. Każda mapa ma inne zadania, inaczej to wygląda. Miałem Wam wcześniej wspomnieć o sezonach tak zwanych. Mianowicie teraz, kiedy wykonuję to zadanie, nie jest tutaj naliczany czas, ani trochę w ogóle. Po prostu robię sobie na spokojnie. Kiedy pojawia się sezon w tej grze, trwa on mniej więcej dwa miesiące, wszystkie zadania są wykonywane na czas. No i oczywiście jest do tego ranking. Ranking jest dostępny na stronie. No i oczywiście są sowite nagrody za ten ranking. O ile dobrze pamiętam, w sezonie trzecim, który skończył się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku, największa nagroda za pierwsze miejsce było trzydzieści tysięcy tokenów Sand, gdzie wtedy kosztowało jakoś jeden dolar. Także pomyślcie sobie, gracie sobie w grę, macie pierwsze miejsce za całe, na całej tablicy i dostajecie trzydzieści tysięcy dolarów. Także no, warto, warto próbować. Tylko tak jak mówię, no, są ludzie, którzy grają w to tak namiętnie, że no, nie idzie ich dogonić. Przede wszystkim znają grę na wskroś, wszystkie bugi, wszystkie glitche, które pomagają im to osiągnąć. Oczywiście twórcy gry starają się, żeby gra była fair play, więc takich graczy często albo usuwają z rankingu, albo wprowadzają jakieś ograniczenia do rankingu, że jakiś tam powiedzmy minimalny czas jest do, do zdobycia, żeby tak jakby zaliczyć. Na przykład dane zadanie możemy wykonać przez glitch na przykład w, nie wiem, jedną sekundę, a normalnie możemy wykonać je przez minutę, więc twórcy gry bo wliczają taki czas i wprowadzają, żeby zaliczyć tą grę, że na przykład powiedzmy czterdzieści pięć sekund na wykonanie i poniżej nie zejdziesz. No i tak na przykład ja z miejsca powiedzmy tam w pierwszym tysiącu spadłem na przykład na, nie wiem, dwutysięczne miejsce. Przez to straciłem na przykład prawie tysiąc tokenów. Ale tak jak mówię, no warto, warto w to zagrać, gra jest darmowa, nic was to nie kosztuje. Możecie sobie spokojnie zagrać. Naprawdę świetne są lokacje, fajnie to wygląda. Zadania może nie są jakoś mega ambitne, ale sama, sam koncept gry, no tak jak mówię, no przypomina mega Minecrafta, czyli no budujemy co chcemy, robimy co chcemy. Także śmiało zapraszam Was do spróbowania, jak to wygląda i polecam. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się, hejka.